Tu leży na wierzchu.
Filmik nakręcimy.
No albo masz rację.
Co?
Filmik nakręcę teraz. Zrobię jak, jak, jak ładnie się wiją.
Ale te to poczekaj, Waldek, to poczekaj, odsunę te, bo takie na wierzchu leżą, patrz.
Mhm.
O, no. Teraz możesz tu robić, bo odsunięte są. Zobacz, jak chodzi. O, patrz, teraz będziesz miał, jak wodą się chlapie. I wrzucisz jako film instruktażowy do Gospodarstwo rybackie Glinki Sierpeckie.
Tak.
To instruktaż sprzedaży węgorz.
Piękne.
O, no ten jaki jasny, zobacz.
Mhm.
I ładny, nie?
Albinos.
Patrz. Zobacz, jaka pyta. No, pan mi się woda ogrzewa powoli tamta.